A Radziszewski kojarzy ty?
Całkiem.
Radziszewski to jest Ewski. I wszystko to jest Ewski.
Radziszów.
Ewski to jest centrum.
Radzi...
Centrum.
Radziszów. W Radziszewie był, a?
F, F, F,
Był w Radziszewie, a?
Dobrze.
F, idź, eta w sód.
Dobrze, da spokój z tym, z tym Radziszewskim.
A da spokój, ja się nie unosi.
Co z Radziszewskim? Co da spokój, ty?
Ja chciał dokończyć z Golaszewskim.
Gola, a Golaszewski, no, mówi.
To dokończy.
No i Golaszewski pojechał do, do, do Ameryki, nie?
Do Ameryki pojechał.
Do Nowego Jorku, na Green...
U S A.
Na Green... Na Greenpoincie.
Gdzie do Chicago na Greenpointa, ty?
Do Chicago pojechał, czy na Greenpointa do Nowego Jorku?
Nie! Do Nowego Jorku, do Greenpointa.
A, to nie taki Chicago. To już bardziej taki nowoczesny.
Bardziej?
No już dwadzieścia lat w tym Greenpoincie siedzi.
O, jak siedzi.
I się dorobił i sobie motocykl sobie kupił.
Gdzie na Greenpoincie, ty?
Moto na Manhattanie?
Motocykl, ty?
Amerykański sobie kupił.
Amerykański?
Ale co?
Amerykański.
Amerykański?
Harley? Ty?
Harley Davidson?
A i Harley.
Harley Davidson?
Harley.
Na Manhattanie?
Moja rodzina to na Chicago była. I ona była na Saucie.
Ba!
Na Saucie.
Moja ciotula na...
Na saucie.
Tam gdzie wszystkie.
Ale do, do Chicago to żaden ode mnie nie pojechał.
Ale a posłucha?
Moja ciotula na Chicago jest.
Posłucha?
Ode mnie wszyscy to...
Na Chicago to Golota był.
Słuchaj, jak, jak pojechali, pojechał Golaszewski do tego, do Nowego Jorku, to cała rodzina się zjechała.
Nowe Jorki to nowoczesny.
Najpierw moje dziadki pojechały, nie? Gwoździe wbijali na tym, na robocie, na, na, na budowie robili, nie?
Ale hydrauliki były dobre. Ale hydraulikiem był.
To moja chrzestna była na Chicago.
Hydraulikiem było?
A nie, a psi nie sprzątali.
A w Kenii sprzątali. A sprzątali, sprzątali, nie sprzątali? Ha!
U mnie to na budowie, u mnie, u mnie to na, Policja.
Hydrauliki, to była, to była, to była pucha.
U mnie
Gdzie, gdzie?
Co?
na budowie robili.
Co?
Ej, ee, czy po co?
Ale kiedy to policja, jak my nie mamy marihuany? Nie mamy alkoholu?
A ma ho,
A o, mam alkohol. Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj, poczekaj. Ja stanę tak i ty wypijesz.
Dobrze, daj mi dokończyć.
Dokończy.
U mnie jak Staszek pojechał do Nowego Jorku, nie? To cała rodzina się zjechała.
Gdzie Staszek, Staszek w Brajku siedzi, a?
Najpierw mój dziad, dziad, <laughs> najpierw dziadki pojechały. Najpierw dziadki pojechały, na budowę robili, nie?
A oni wychodzą z samochodu? Okej.
Potem nawet i mój ojciec pojechał. Też na, też na budowie robił.
Choć ja... Ja, ja pójdę.
I wiesz, co on miał na tej budowie?
Choć ja się odleję.
On nie młotkiem gwoździe wbijał, tylko miał taki pistolet na gwoździe.
Pistolet na gwoździ miał.
No i wiesz, przyciska, przyciska, gwóźdź piździe.
Pydziet?
I wbity.
W deskę?
W deskie.
W deskę poszedł.
W, de...
O, jak kasę się odlewa.
w deskie jak w deskie.
Chodź tu do łączy.
Takie grube bale wbijał gwoździe.
Dawaj się odlej, ty!
Dawaj się odleję, a dawaj.